I pacjentka bardzo często, w zasadzie zawsze po każdej operacji napotyka na pewnego rodzaju ograniczenia. I dobrze, że pan doktor opowiada o tym wszystkim na konsultacjach przed operacją. Bardzo często pacjentki zapamiętują, są też sytuacje, że są zestresowane i potem połowy nie pamiętają, ale często też są zdziwione. O, no to ja nie mogę podnosić rąk, to ja nie mogę jeździć autem, tak? Jak reagują na to, że będą pewnego rodzaju ograniczenia?
Po pierwsze chciałbym nawiązać do tego, co powiedziałaś, to są piękne słowa odnośnie zapamiętywania informacji na konsultacji. Zwykle u nas konsultacje są obarczone bardzo dużą dawką wiedzy i czasami koordynatorka rejestracji przekazuje mi później informację, pani wychodziła i powiedziała, że z tego wszystkiego, z tego radości, z cieszenia się procesem, ona zapomniała większości informacji. I wtedy de facto taka rola fizjoterapeuty jest pewną przypominajką i ona jest bardzo dobrą przypominajką dla nas w momencie odświeżenia tych informacji tuż przed operacją i później nawiązania do tych informacji tuż po operacji, kiedy czasami wszyscy jesteśmy ludźmi, mimo że usłyszymy pewne informacje przed operacją, ale po operacji widzimy na przykład obrzęk i my nie wiemy, czy to jest obrzęk do końca, bo nas to trafia. My przyszliśmy na operację estetyczną, która ma nam poprawić wygląd, czy na przykład jak się umawiamy na poprawę funkcji, ma też poprawić funkcję, ale de facto później może być chwilowo gorzej po operacji niż przed. I w tym procesie na pewno ogromną zaletą jest wsparcie fizjoterapeuty. Oczywiście.